Sezon wegetacyjny 2020 to kolejny nietypowy sezon wegetacyjny dla soi. Ostatnie dwa lata, czyli rok 2018 i 2019, były to lata bardzo suche, ale i bardzo ciepłe. Soja trochę cierpiała ze względu na brak wody, ale jak wiemy, dobrze sobie z tymi problemami radzi. Natomiast dojrzewała, nawet te późne odmiany dojrzewały bardzo szybko. Ten rok jest inny. Jest podobny do 2017 roku. Zaskoczeniem na pewno była chłodna i dość deszczowa wiosna. To spowodowało, że soja w tym roku wschodziła bardzo długo. To był najdłuższy okres wschodów soi w ostatnim dziesięcioleciu. W niektórych rejonach soja wschodziła nawet miesiąc. Ale mimo wszystko poradziła sobie dobrze lub bardzo dobrze. I łany na dzisiaj są bardzo ładne. Jednym z problemów na pewno było zachwaszczenie, szczególnie to zachwaszczenie wtórne pojawiające się na plantacjach. Soja rosła powoli, więc to zachwaszczenie, te chwasty mogły się lepiej rozwijać i zachwaszczenie pojawiło się dużo intensywniej niż w ostatnich dwóch latach. Ale dzięki temu nabraliśmy również dużo więcej doświadczenia, jak operować środkami ochrony roślin, żeby tą soję dobrze ochronić przy takim przebiegu pogody.
Rok 2020, jak każdy rok, był wyjątkowy. No i oczywiście w porównaniu do lat ubiegłych, no bo nigdy nie jest tak, że rok do roku będziemy mieli taką samą sytuację. W roku 2020, w bieżącym sezonie sytuacja miała się następująco, że po zasiewie nastąpiła fala chłodów, jeśli chodzi o po zasiewie soi oczywiście, nastąpiła fala chłodów, gdzie powodowało to niestety bardzo wydłużone wschody soi. Mając tego typu doświadczenia, jak i też z poprzednich lat, nasze zalecenia, dostosowując się do tych warunków, oczywiście nie wiedząc o tym, jaka będzie później pogoda, są następujące, że zalecamy podzielenie ochrony herbicydowej na dwie części, na zabieg doglebowy i później zabieg powschodowy, gdzie doglebowo po zasiewie zalecamy zastosowanie Stompu Aqua w dawce 1,5 litra, czyli zredukowaną dawkę, no i później powschodowo w zasadzie jedyny na listy preparat, który jest dostępny na rynku, preparat o nazwie Corum w dawce jednej lub w dawkach dzielonych. Dawka pełna to jest 1,25 litra plus adiuwant Dash 0,6 lub też dawki dzielone Corum po 0,6 litra w odstępach około tygodniowych. Jest to bardzo fajne rozwiązanie z tego względu, że produkty doglebowe Wszystkie, jakie są dostępne, potrafią być fitotoksyczne dla soi, gdyż soja jest rośliną bardzo, bardzo wrażliwą, jeśli chodzi o działanie herbicydów. I obniżenie tej dawki doglebowej daje nam tą swobodę raz z jednej strony, że mamy przehamowane chwasty, prawda, ale też nie hamujemy tej soi w rozwoju, który jest relatywnie bardzo powolny w początkowych fazach rozwojowych, prawda? Od momentu wschodu do pierwszej pary trójlistków ten czas jest relatywnie długi. No i te odkryte pole zachęca chwasty do rozwoju, a zastosowanie produktu doglebowego je hamuje i wtedy mamy już czystą plantację od początku, w miarę kontrolujemy chwasty, no i później sobie wchodzimy z zabiegiem nalistnym. Nie zalecamy stosowania tylko i wyłącznie zabiegów nalistnych, bo będzie to problem z uporaniem sobie, z zachwaszczeniem. Prawda? Będzie ciężko utrzymać tą plantację po osiągnięciu właściwych faz rozwojowych soi, żeby zwalczać te chwasty, gdyż one będą już relatywnie przerośnięte. Co jest jeszcze też istotne, bo później po tych chłodach kwietniowych i majowych, prawda, nastąpiło wzrost temperatury, no i mieliśmy sytuację oczywiście, co ma zawsze miejsce przy jarych uprawach, z chwastami jednoliściennymi, przede wszystkim z chwastnicą. One się pojawia w dużych ilościach, w soi będzie zawsze i wtedy należy stosować graminicyd. W naszej ofercie jest Focus Ultra z adiuwantem Dash, gdzie można zredukowane dawki stosować i nie powodując hamowania soi, zwalczamy chwasty jednoliścienne. Jeśli chodzi o samosiewy rzepaku, w zasadzie jedynym i najlepszym rozwiązaniem w tym momencie jest Corum, gdyż w swoim składzie ma imazamox, który we współpracy z bentazonem jest w stanie opanować rzepak. Jeśli te rośliny są przerośnięte po zastosowaniu Corum, niestety będzie roślina rzepaku przyhamowana, ale ona potrafi później, ma bardzo duże zdolności regeneracyjne, jeśli chodzi o rzepak, jak samosiewy rzepaku, i one później odbijają. Także ważne jest, żeby ten rzepak zwalczać we wczesnych fazach, najlepiej do czwartego liścia, gdzie jeszcze ta roślina nie jest taka mocna, bo później ten rzepak się bardzo mocno rozwija i ciężko jest go zahamować. Oczywiście można byłoby to dużymi dawkami herbicydów próbować zrobić, ale wtedy byłaby szkoda dla soi.